Siema! Każdy z nas, kto gra w szachy przez internet, miał w życiu sytuację, gdzie przez przypadek zaznaczył jakąś figurę i zagrał ruch, którego nie chciał grać. Nawet najlepsi zawodnicy na świecie zrobili kiedyś misklik. Jest to smutne, ale jest to wpisane po prostu w internetowe szachy. Natomiast takiej rzeczy, jaka zadziała się wczoraj na turnieju streamerów, gwarantuję wam, że nikt nigdy z was tego nie widział, ponieważ ja gram w szachy ponad 20 lat i takiej sytuacji po prostu nie widziałem. Także dlatego warto oglądać ten turniej, bo dzieją się tam rzeczy, które się fizjologom nie śniły, jak to mówił Ferdek Kiepski. Także zachęcam do oglądania, pokażę wam dzisiaj jedną partię, której zakończenie było po prostu niesamowite. Natomiast zanim do tego przejdziemy, wczoraj dostałem taki oto komentarz, także chciałem Tobie, Felek, życzyć wszystkiego dobrego na urodziny, zdrowia, szczęścia, pomyślności i skoro oglądasz ten kanał, to prawdopodobnie lubisz grać w szachy, także życzę Ci, żebyś za parę lat był lepszy niż ten łysy chłop w okularach z internetu, bo na pewno możesz to zrobić. Także dzięki wielkie, a my już przechodzimy do partii, więc żebyście mieli mały kontekst, w grupie C w meczu o w sumie wyjście z tej grupy, jak się potem okazało, mierzyli się kolorem białym Bagietka Official, natomiast kolorem czarnym szachowy Czogat, czyli Remigiusz Push Overpow, były gracz Ligi Legend, profesjonalny wręcz. No i Overpow to jest zawodnik, który bardzo dużo czasu poświęcił na szachy w ostatnim czasie, zaczynał grać od zera, no i nauczył się do takiego stopnia, że już te jego partie wyglądają całkiem sensownie, natomiast Remek ma jeden zasadniczy problem, jeżeli chodzi o szachy, a mianowicie jak zaczyna grać, to jego puls skacze do niewyobrażalnych ilości. Chłopak się po prostu stresuje, jego głowa przypomina pomidora, no i stresuje się. Także to ma znaczenie na takim turnieju, na którym, przypominam, za pierwsze miejsce jest 40 tysięcy polskich złotych. W meczu było póki co 1-1, także jeżeli ta osoba, która tutaj wygra, przechodzi dalej. W przypadku remisu będą zawodnicy mieli dogrywkę. No i zobaczmy, co nastąpiło. Bagietka Official zdecydował się zagrać ruch E4, Remek odpowiedział ruchem C5, nastąpiło hetman H5, jest to mała pułapeczka, bo atakowany jest pionek, natomiast Overpow nie przestraszył się, po prostu tego pionka podstawił, zagrał posunięcie G6, zagrał posunięcie E6. W tym momencie trochę martwiłem się, czy grający czarnymi pamięta, że gra w szachy, a nie w warcaby, bo tak to zaczyna wyglądać, ale tutaj oczywiście zaatakował on hetmana, także jego przeciwnik zagrał hetman E3, nastąpiło skoczek F6, B3, goniec B7, goniec G2, no i tutaj czarne już w tym momencie mogą wygrać partię, bo jeżeli zagrają ruch skoczek G4, atakują one hetmana, jak hetman odejdzie, możemy to zbić i koniec końców zostajemy z całą wieżą więcej. Natomiast oczywiście jest to poziom 600 elo, także nie ma co oczekiwać takich kombinacji. Nastąpiła więc roszada, skoczek F3, no i grający czarnymi gra posunięcie D5, żeby otworzyć pozycję. Król jest w centrum, także jeżeli te pionki się wymienią, no to ten król będzie w opałach. I tak też się stało. Grający białymi niefortunnie zdecydował się zbić pionka, nastąpiło odbicie, goniec D3 i w tym momencie możemy wykorzystać fakt, że wieża może zaatakować króla i hetmana. I co zrobił Remigiusz Pusz? Zagrał najlepszy ruch i jego pozycja już po 10 ruchach jest wygrana, pomimo tego, że wcześniej podstawił pionka. Grający białymi z braku laku zdecydował się na posunięcie skoczek E5, no i teraz możemy wygrać na kilka sposobów. Możemy to zbić, możemy zagrać skoczek G4, możemy zagrać D4, żeby przerwać tutaj komunikację, natomiast z jakiegoś powodu grający czarnymi być może zapomniał o tym gońcu. Zbił to wieżą i po biciu, <coughs> pomimo tego, że cały czas pozycja jest wygrana, bo możemy zbić, zbić, odejść skoczkiem i zdobyć wieżę. Możemy zagrać ruch skoczek G4 i zrobić tutaj widełki. Grający czarnymi zagrał D4 i jego przewagi już nie ma, ponieważ białe mogą zbić i zaatakować hetmana. Natomiast Bagieta odszedł sobie hetmanem i to sprawia, że po ruchu skoczek H5, odejście hetmana, można tutaj zbić skoczkiem, można było zbić gońcem, roszada, no i białe mają tutaj przegraną pozycję. Z tego względu, że czarne mają dwie lekkie figury w zamian za wieżę, ale ten skoczek nie ma jak wyjść do gry. Komputer mówi, że jest minus 5, komputer w ogóle mówi, że tu najlepszy ruch to jest poświęcenie gońca, żeby wejść skoczkiem i pewnie w jakiś sposób wyprowadzać atak matowy. Natomiast grający czarnymi zagrał też sensownie, zagrał posunięcie hetman H4, atakuje on pionka, grozi on matem na poziomie 600 elo i na tym turnieju tak samo widzieliśmy kilkukrotnie takie właśnie maty, które nie zostały przez przeciwnika obronione. Natomiast grający białymi obronił się, zagrał G3, hetman sobie wrócił i teraz białe zagrały taki enigmatyczny ruch, a mianowicie wróciły się hetmanem na G2. I myślę, że każdy z Was widzi, o co tutaj chodzi. No w czym przeszkadzał ten hetman? Przeszkadzał w ruchu pionkiem i teraz Bagieta zastawia widełki, w które Remigiusz wpadł, bo zagrał ruch goniec F5 i teraz po posunięciu F4 mamy równą pozycję. Ale Bagieta zbił. Nastąpiło odbicie. Znowu czarne mają przewagę, ale już nie taką wielką, ponieważ grożą tutaj widełki. Natomiast grający białymi zagrał sobie D3, żeby wyprowadzić swoją figurę. No i jak widzicie, od początku tej partii grający czarnymi ma dobrą pozycję. To znaczy oczywiście jest to szachowe podziemie, więc zawodnicy tutaj nie grają idealnych ruchów, ale jednak cały czas, jeżeli chodzi o tę partię, grający czarnymi miał przewagę. Także nastąpiło cofnięcie się skoczka, skoczek idzie na D2, losowo skoczek G4, żeby gdzieś tam przyatakować. Nie wiem, co Remek zagrałby po ruchu H3, pewnie musiałby się cofnąć skoczkiem, natomiast jego przeciwnik wpadł w pułapkę. Wpadł jak śliwka w kompot, ponieważ zagrał posunięcie F3. Prawdopodobnie to była cała idea Remigiusza Pusza, ponieważ zagrał on skoczek E3, robi on widełki, zdobywa on tutaj materiał i zostanie z figurą więcej. A przynajmniej tak mogłoby się wydawać, ponieważ grający białymi zagrał posunięcie G4, Hetman F4 i z jakiegoś powodu białe mogą odejść wieżą albo mogą odejść hetmanem. I odeszły wieżą. I mamy sytuację, w której czarne mają prawie że całego hetmana więcej. Natomiast to nie jest wcale takie proste, jeżeli chodzi o niższy ranking, z tego względu, że mając hetmana więcej, pojawia się presja. Jeżeli jesteśmy chłopcem lub dziewczyną, która nie radzi sobie z presją, to mając hetmana więcej, bardzo łatwo można podejmować trudne decyzje. To, co ja bym tutaj zrobił, to wrócił się gońcem, wyprowadził wieżę, może tutaj, może tutaj, może tutaj, może jakieś A5, grałbym na spokojnie. Natomiast grający czarnymi zagrał H5. Pozwolił na to bicie. Ale jednak przeciwnik przepchnął. Nastąpiło F6 i teraz dzieje się coś, co jest bardzo ciekawe, ponieważ grający białymi zaczyna losowo odchodzić sobie królem. Król odszedł, nastąpiło bicie, wieża poszła na F2. Od około tego momentu można było mieć wrażenie, że Bagietka Official rozumie, że jego jedyną szansą w tej partii jest czas. Także G4. Wieża poszła na E1. Można to zbić, można to przepchnąć. Remek zdecydował się przepchnąć. Nastąpiło bicie, bicie. No i teraz, co ciekawe, Bagietka Official decyduje się na najlepszy ruch według komputera. Musi on po prostu zrobić nara i uciekać królem. Nastąpiło goniec F6. Teraz może nastąpić jakieś związanie, czy też szach. Skoczek E4, związanie, ale król odchodzi. No i teraz mamy pewne problemy kolorem czarnym, bo oczywiście wygrywa tutaj poświęcenie wieży i zdobycie tej wieży i zostaniemy po prostu z figurą więcej, czyli będziemy mieć dwie lekkie figury oraz hetmana w zamian za wieżę. Natomiast Overpow zdecydował się dać szacha. Król odszedł i bardzo możliwe, że niestety, ale w tym momencie pamięć złotej rybki tak zwana, ponieważ bardzo często ludzie zapominają o tym, co działo się 2-3 ruchy wcześniej. Wcześniej ten skoczek zaatakował hetmana i wcześniej było to związanie. Teraz tego związania nie ma i trzeba odejść hetmanem. Natomiast to, co zrobił Remigiusz, woła o pomstę do nieba, ponieważ podstawił on całego hetmana. I ma szczęście, że wcześniej wypracował sobie na tyle przewagi, że nawet po stracie całego hetmana ma on wygraną pozycję, ponieważ może tutaj zbić i może po prostu pchać pionka. Grający białymi zagrał król C1 losowo, nastąpiło H4, wieża H8 i w tym momencie, jeżeli Remek zagra ruch król G7, to po prostu wygra partię, bo ta wieża nie będzie miała jak zatrzymać tego pionka. Zagrał on jednak król F6. Nastąpiło król B2, skoczek E5, wieża F8, król idzie na G5, cały czas można było wrócić tutaj i pchać pionka. Nastąpiło F4. Bagieta grał takie ruchy, które miały zasiać ziarno niepewności u swojego przeciwnika. Widełki, nastąpiło tutaj bicie, ale dopiero po 5 sekundach. Szachowy czogat.
Ma 57 sekund i wygraną pozycję i musi tę partię wygrać. Albo przynajmniej jej nie przegrać, bo jak przegra, to odpada z grupy. Nastąpiło wieża H8, to król podchodzi, najlepszy ruch. C3, nastąpiło H3. Bicie, bicie z szachem. Król podchodzi, odejście skoczka w losowo w drugą stronę. Białe nie chciały stracić pionka, nastąpiło król G3. No i tutaj, jeżeli chodzi o tę partię, nastąpiło tutaj bicie, bicie. No i jedyne, co musi zrobić Remek, to doprowadzić tego pionka i zamatować przeciwnika. Zobaczmy więc. Losowo ruch B6. Nastąpiło król G3, król E4. Teraz pionek zaczął być pchany, ale teraz przeciwnik pcha pionki. 23 sekundy. Przeciwnik ma 3 pionki. W jaki sposób to się rozegra? Losowo zostało zagrane A6, ale znowu po 3 sekundach. Bicie, bicie. Skoczek idzie na B3. 17 sekund, żeby zamatować i wygrać tę pozycję. 17 sekund, cały czas. Nastąpiło skoczek B7. Już schodzimy poniżej 15 sekund. 14 sekund. Król D7, skoczek B7, 12,5 sekundy. Został ten jeden pionek i trzeba coś tutaj zrobić. Nastąpiło król C8 i teraz Overpow stwierdził, dobra, to jest ten moment. Zamykam oczy i niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Hetman D1, 8 sekund. Bagieta w tym momencie grał losowe ruchy, prawdopodobnie same primówy. Natomiast ta partia miała bardzo ciekawe zakończenie i wiem, myślicie, że po prostu został tutaj pad zrobiony. Nie, nie, nie. Wtedy bym pewnie wam tej partii nie pokazywał. Król C5, król E4, król C6. Zbicie pionka 6,7 sekundy, natomiast cokolwiek by się nie stało, Bagietka tej partii nie wygra. Może on ją zremisować, jeżeli przeciwnikowi skończy się czas. Król B6, hetman D7, król C5. Losowo odejście królem 1,5 sekundy. Remigiusz Pusz myślał, żeby zagrać ruch król E3. Okej, pyk, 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 pyk. Hetman D8, król A4, król C4. Pół sekundy na zamatowanie przeciwnika. I teraz dzieje się coś, co nawet nie wiem, jak wam mam opisać. Ponieważ to, co zrobił Remigiusz Pusz, wyglądało w ten sposób. O kur... I w tym momencie jego czas się skończył. Przez przypadek Remek, ruch przed matem, nacisnął strzałkę do góry na klawiaturze. Cofnęło mu całą partię do początku i nie wiedział, jak wrócić, więc przeklikiwał, ale zanim przeklikał, przeciwnik zagrał król A3 i jego czas się skończył. Najgorszy misklik, jaki widziałem kiedykolwiek. Czegoś takiego prawdopodobnie już nigdy w życiu nie zobaczę. Nie ukrywam.
Nacisnąć strzałkę i cofnąć sobie partię. Niesamowite, ale za to kochamy szachowe podziemie. Remek zremisował tę partię, ale kolejną już wygrał, a to oznacza, że wyszedł do ćwierćfinału, wyszedł ze swojej grupy. I co ciekawe, w kolejnej partii będzie on grał z Random Bruce'em o wejście do półfinału i o jeszcze większą kwotę. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zachęcam do oglądania od godziny 16. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Także trzymajcie się cieplutko i nara.